Witam Was serdecznie w najnowszym odcinku z serii Let's Play Bioshock Infinite. Opuściliśmy Zatokę Okrętów. Teraz jesteśmy w nowym rejonie. Ja myślałam, że tam ludzie chodzą, a to są automaty. No dobrze. Musimy się chyba być przygotowani na walkę. Co my tu ciekawego mamy? Na razie nic.
If I could find some genuine lockpicks, I might be able to get this door open. I'm sure I saw some interesting things on the other side.
Okej. Wow, mamy wytrychy. I Elizabeth będzie nam otwierać drzwi. Bardzo dobrze. Okej, moja droga.
Think you can pick this?
Okay.
Otwórz to.
There.
Szybka jesteś, dziewucho. A my tu poszukamy różnych ciekawych rzeczy. O. Esencja. Tak się zastanawiam. A może tym razem dodamy sobie do soli.
Feel better already.
To była szybka decyzja. Ale po prostu sole nam się przydają w walkach. Tutaj nie ma wątpliwości. O, nowa broń. Woksofon. Nie za dużo tego dobrego tak na początek. Co my tu mamy? Wytrychy. Alkohol. A, bo to są sejfy. Sejfy. <laughs> Tak. Wymaga 5 wytrychów aż. Dobrze, to ja odsłucham w tym czasie woksofon i się zastanowię.
Days at Comstock House was simple. Hard work, sure, but simple. Wringing the linen, scrubbing the floors. <laughs> Lady Comstock, she even had a kind word now and then. Almost enough to make me think I had a place in their world. God made foolish girls so he could have something to play with.
Okej. Dobrze.
Can you open this, Elizabeth?
Seems easy enough. It's done.
Przeszukamy sobie. O, tak. To chyba była dobra decyzja. A wytrychy pewnie będzie można kupować, jakby co. Aha. Czyli mogę mieć karabin bądź shotgun. Shotgun ma niedużo amunicji, ale jest potężny. Kurczę. Trudna decyzja. Dobrze, na razie zostawiam shotgun. Jakby co, amunicję mamy. Weźmiemy ten karabin. Nie wiem, czy to dobra decyzja, ale nie mam pomysłu, jak to inaczej zrobić. Byłabym zadowolona z automatów, bo już mamy tyle pieniędzy, że dałoby radę kupić coś. O! <laughs> O wilku mowa. Coś tu jeszcze ciekawego jest, wytrychy. Najpierw się oczarujemy. Nawet nie chodzi o te pieniądze, tylko będziesz miał mniejsze ceny. O! Ulepszenie. Fajnie. Zwiększenie obrażeń karabinu maszynowego. Z tego dużo korzystam, to się przyda. Okej. A, na razie. Właśnie.
More money.
Zwiększenie magazynka też mogę wziąć. Tak, bierzemy. Dobra. O!
Okay, catch.
Dawaj. Forsa się zawsze przyda. A coraz więcej jej znajdujemy, jeśli mam być szczera.
Soldiers Field, built in 1903 by the hand of our prophet.
Interest is a prophet having a bunch of carnies and carousels.
The place is themed to acquaint children with national service.
Okej.
You mean the military?
Train up a child in the way he should go, even when he is old, he will not depart from it.
Did you write that?
No.
Dobrze, obejrzymy sobie filmik.
Miasto na niebie niemożliwe. Dzięki mechanice kwantowej. Okej. To może być skomplikowane. Dobrze. Mamy tu jeszcze coś interesującego. Muzyczka się skończyła. No to normalne, że tu nikogo nie ma. Okej.
Gate shut up tight. Now how are we going to get to the airship?
Let me see if I can get that gate open by hand.
Spróbujemy. Może dać radę. Coś podejrzewam, że za bramą będzie sporo przeciwników.
Shock jockey. Who needs the power company?
Some fool's alternative to electricity.
Doesn't seem to work very well.
Okej. Chyba będziemy mieć okazję zdobyć nowy wigor. O, sole. Dawaj sole. Coś tu jeszcze jest? O, rany.
There it is. First Lady. Looks like it's heading for the dock.
That will take us to Paris.
Just stay close.
Yes, Mr. DeWitt.
Call me Booker.
Oh, all right, Booker.
Kradzież może mieć konsekwencje.
Should we head to the gondola or take a look around the boardwalk? I suppose a place like this might have much we'd find useful.
Okej. Zastanowię się nad tym za chwilę. Najpierw obejrzymy sobie o szczebiocie. Chyba że już to widziałam. A nie. Nie widziałam.
Hot dogs! Get 'em hot here! We got dogs for the boys, dogs for the girls, dogs for everyone in between.
I nikt nie zwraca uwagi na to, że on nosi
They're hot, red hot, hot dogs here! What do you give to a hungry little patriot? What's more red, white, and blue than a hot dog? Get your red hots!
broń na wierzchu.
Get your hot dogs here!
To jeszcze taką jak pistolet maszynowy.
Our ice cold Colombian ice cream is a culinary marvel.
O.
Try it yourself.
W śmietnikach można grzebać bez problemu.
Do you know why you were hired to come and get me?
I imagine they were interested in meeting you. No doubt for lockpicking lessons.
Why you?
I never even heard of this place before I got here.
Huh. I assumed Columbia was common knowledge below.
Guess I got a bit behind with current events.
Lody. Nie, nie będę cię okradać. A musiałabym zabić trochę cywilów pewnie.
Accept no low-quality foreign-made substitutes.
Hot dog!
Ach, dobra, odsłuchamy woksofon.
And when I came to Washington, there were few in Congress who saw my vision for Columbia. But it is the burden of the prophet to bring the wicked to righteousness. For what am I, if not a mirror to reflect the face of God?
Okej.
Yeah, we got dogs for the boys.
O, no, przepraszam, że tak zasłaniałam myszką.
Dogs for the girls.
Nie pomyślałam. Ale mam nadzieję, że
Oh, really?
jak chcieliście, to mogliście to przeczytać.
If we don't watch out, we're gonna find ourselves in a kind of trouble you've never imagined.
Oh, from the bellhops and scullery maids?
Cześć.
Oh, Edward, you've really got to put that feverish imagination of yours to good use.
Zabawki.
What are you, Mr. DeWitt? Some sort of
I'm a independent contractor. Used to work for the Pinkertons and such. Not something you'd want gracing a resume.
Pinkertons? Weren't they the ones they'd call in to settle things when the workers took to striking?
Settle. Oh, that's a word for it.
Strasznie mi się podobają te pluszowe szczebioty. W sumie sama chciałabym mieć w domu takiego pluszaka.
Candy here!
Huh? No Boże.
Cotton candy, sweet cloud of delight.
No tak, nienawiść się szerzy tutaj.
You sir, you miss. Get your cotton candy here.
Cafe New Eden. To jest automat.
So, Mr. DeWitt, is there a woman in your life?
There was. She died.
How?
Giving birth.
Oh. You have a child?
No.
Czyli dziecko albo też zmarło, albo nie było jego. Mamy woksofon kolejny. Coś mi wygląda na to, że ten odcinek będzie dość nudny. To jest biblioteka czy księgarnia? Ja wiem, że w Empiku też ludzie siedzą i czytają, więc może to księgarnia po prostu, bo jest kasa. Z drugiej strony gdzieś muszą przyjmować te kary. To nie oddanie książek. O, zmęczył się facet.
Co? To ja się zgubiłam za to. Nie, już się nie zgubiłam. <laughs> Cymbał i ten drugi. Aha. Niepokoi mnie to, że znowu się na mnie patrzą. Ostatnio się na mnie patrzyli i nieźle za to oberwałam. Ha. Ha. No dobrze. Nie. Myślę, że tą broń będziemy mieli jeszcze okazję zdobyć. Najprawdopodobniej od przeciwnika, który jej nas użyje. A wydaje się być fajna.
I was just imagining you in the carousel.
What?
To wchodzimy!
Hello?
Cześć, Elizabeth. Papa, Elizabeth. Dobra, złazimy stąd. A, jak damy radę, dobra. A ty gdzie, dziewczyno? Coś tu błyska. Wytrych.
Someone gave it to me, I promise. I ain't never smoked one before.
Hey, smoke 'em if you got 'em, pal. I ain't no gendarme.
Oh, thank you, sir.
Ta. Gdzie ty jesteś, Elizabeth? Zgubiłam cię? No tu jesteś, kurczę. Trzymaj się mnie, trzeba było poczekać przy tej karuzeli. Dobra, nie będziemy mi przeszkadzać. A, czy ja coś przegapiłam? Tam był automat, do którego nie zajrzałam. Tu też nie wchodziłam. Nie będę go okradać na razie, za dużo ludzi tutaj jest. Ja chyba wszystko mam. O, ja go chyba mam na sobie, tak? Amunicja do karabinu maszynowego. Na razie nie. Ale amunicję do karabinu sobie wezmę.
Tyle nam starczy. Na razie.
Broadcast will continue after a moment of silent for the victims of today's brutality.
Pogrzebiemy tutaj.
Well,
Wytrych. Pełny zapas soli. O! Kolejny automat. Chyba ten, którego nawet szukałam. Okej. Weźmiemy chyba wzmocnienie diabelskiego pocałunku. Okej. I na razie nas nie stać na drugą rzecz. Szukaj pieniędzy, Elizabeth, bo chyba nie będzie nas stać na bilety. Stamtąd przyszłam? Tak. Tak trochę bez ładu i składu zwiedzam, ale czasem trzeba trochę pozwiedzać. A gdzie mam iść tak właściwie? W tamtą stronę? Dobrze, to <laughs> idziemy w drugą.
Time's coming, she says.
Czy ja tu nie byłam? Ja tu byłam.
Fine.
Ciekawe.
Wouldn't want no friendly eyes taking notice.
O! Szybka jesteś. To nie jest śmietnik. Ja tylko śmietników szukam.
We need to summon the gondola if we intend to reach that airship.
these seem to be the controls that summon her.
Dobrze. Wzywamy. O rany.
Looks like this runs exclusively on Shock Jockey.
Of course it does. Where in the hell are we gonna find that?
Look! Come see the future of power at the Hall of Heroes.
Okej.
Huh. Well, that's convenient.
A gdzie jest sala bohaterów?
Gentlemen, the false shepherd is loose in the streets of our fair city. Will you suffer the shame of allowing your wives and your daughters to fall prey to his machinations?
Okej.
Or will you act? Act for your womenfolk. Act for your prophet. Act.
Dobrze. Musimy uważać. O rany. Sporo się tu zmieniło. Ha.
Give yourself up!
Ech. O rany, ale odrzut. Nie za dużo was tutaj. Okej. Dobrze, to było bardzo ładne. Gdzie są jeszcze te sukienkoty? Tu. Dobra, chyba trochę spokoju. Nie. Aż ty. Dobrze. Ech, ja nie mogę. To mi w ogóle nie wyszło. Straciłam od cholery amunicji. Liczę na to, że trochę jej zbiorę. O, z drugiej strony zawsze mogę jej trochę kupić. Nie, pistolet nie. Jest do dupy. Dobrze, trochę mi się ten karabin maszynowy odnowił. Jeszcze tu jest jakieś ciało. Strzelba. Sole. Przydałoby mi się trochę soli. Aha. Nie mogę więcej amunicji do pistoletu. Do pistoletu maszynowego, no. Kupimy sobie dwie i może soli sobie kupimy. Dwa razy. Dobra. <laughs> Lecim. Mam nadzieję, że to tędy. Tak. Otworzyło się tu przejście.
Hall of Heroes closed until further notice.
O, zapomniałam o tym.
Then there won't be a line to get in.
No dobrze, idziemy dalej.
Co do długości dzisiejszego odcinka, no to kończę przy następnym zapisie profilu. Liczę na to, że to nie potrwa długo. Tu mamy przycisk.
Oh, what the hell?
Super.
Is something wrong?
Oh, nothing I can't fix.
Okej. Zajrzymy tutaj. Dobrze, że ja nie muszę tego robić,
Oh, it's a bee. I hate these things.
bo się na tym nie znam.
Jesus, just kill it.
No, it'll sting me.
Elizabeth!
I have a better idea. I'm opening tear.
Wait, what are you doing? Oh, shit!
Rany boskie.
What is that?
Elizabeth.
It's a tear. I used to open them all the time in my tower.
What is a tear?
It's like a window. A window to another world.
Okej.
Most of the time they're dull as dishwater, a different colored towel or tea instead of coffee. But sometimes I see something amazing and I pull it through. There.
Good God. I don't suppose you've got an airship in there?
I don't think so. But there is something. <sighs> Oh no!
Close it.
I'm trying!
O rany.
Close it!
Okej. Chyba udało się naprawić windę.
I don't really understand what I just saw back there, but it sure as hell looks like a shortcut to getting us killed.
But I could help.
I can handle whatever comes along. Trust me.
Have it your way, I suppose.
Zapisywanie profilu. Dobrze, w takim razie, moi drodzy, ja będę tu kończyć. Wiem, że odcinek jest nie za długi, ale tak jakoś wyszło. A dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do następnego odcinka.